Tłum w porze lunchu zawsze nadciągał jak burza. W Riverside Cafe, skromnej kawiarence wciśniętej między aptekę a pralnię w Eugene w stanie Oregon, godzina jedenasta była momentem, w którym wszystko się zmieniało. Brzęk filiżanek stawał się głośniejszy, drukarki paragonów pracowały szybciej, a kolejka do kasy stawała się dłuższa, niż ktokolwiek miał cierpliwość znieść. Tasha Melrose, lat dwadzieścia dziewięć, przez cały tydzień pracowała na podwójnych zmianach. Jej tenisówki były przemoczone od porannego deszczu, fartuch wciąż wilgotny po przypadkowym rozlaniu mrożonej herbaty wcześniej. Ale nic z tego nie miało teraz znaczenia. Miała stolik numer sześć, dopytujący o brakujące frytki, zamówienie na wynos czekające na spakowanie i dwoje małych dzieci wrzeszczących pod stolikiem numer trzy, jakby brały udział w castingu do horroru. Mimo to poruszała się z determinacją, sprawnie, uprzejmie i prawie nie drgnęła, gdy klient opryskliwie zażądał więcej sosu ranch. Jej koleżanka z pracy, Lily Baron, uczennica liceum, miała już dwa zamówienia opóźnienia i wyglądała, jakby zaraz miała się rozpłakać. Tasha nachyliła się i szepnęła: dasz radę, mała. Nie daj im zobaczyć, że się pocisz. Za ladą Clayton Renshaw, menedżer, stał z założonymi rękami, bystrym wzrokiem i włosami zaczesanymi do tyłu na żel, jak gospodarz teleturnieju z lat osiemdziesiątych. Był jednym z tych ludzi, którzy wydawali się urodzeni zirytowani, jakby życie wręczyło mu regulamin, a wszyscy wokół ciągle go łamali. Melrose warknął ponad skwierczeniem frytkownicy. Stolik dwanaście wciąż czeka na rachunek. Wysłałam go dziesięć minut temu, odpowiedziała, nie odwracając się. Prychnął. Więc sama go zanieś. Nie wysyłaj rzeczy. Tasha ugryzła się w język. Pracowała pod Claytonem wystarczająco długo, by wiedzieć, że lepiej nie odpowiadać. Nigdy nie krzyczał. Nie musiał. Sposób, w jaki mówił, powolny i arogancki, był skuteczniejszy niż krzyk. Mówił ci, że jesteś do zastąpienia, że jakakolwiek okazana ci życzliwość jest tymczasowa, ale przynajmniej ta praca pozwalała jej opłacić rachunki. Kierowała się w stronę kuchni, gdy go zauważyła. Starszego mężczyznę, chudego jak strach na wróble, w wilgotnym i przetartym na łokciach ubraniu, stojącego niezręcznie przy drzwiach. Jego siwe włosy były sklejone, oczy mętne, a jeden z butów rozwiązany. Wyglądał na zagubionego. Nikt inny go nie zauważył. Klienci byli zbyt zajęci przewijaniem telefonów, piciem napojów lub kłóceniem się o rachunki. Clayton był zbyt zajęty mikrozarządzaniem. Tasha włożyła zamówienie w okienko kuchenne, a potem podeszła do niego. Proszę pana, zapytała delikatnie. Wszystko w porządku?
Mrugnął dwa razy, patrząc obok niej, po czym powoli odwrócił głowę. Ja? Chyba miałem się tu z kimś spotkać. Jego głos był chrapliwy, ledwo słyszalny. Na szyi pod płaszczem wisiał wyblakły nieśmiertelnik. Zauważyła naszywkę na jego kurtce. Była wojskowa, stara, może z czasów wojny koreańskiej, a może wietnamskiej. Jest pan głodny? Zapytała. Uśmiechnął się, a przynajmniej próbował. Mógłbym zjeść coś ciepłego. Tasha wiedziała, że w kawiarni obowiązuje zasada żadnych darmowych posiłków. Clayton nawet wywiesił w pokoju socjalnym kartkę. Jesteśmy firmą, a nie schroniskiem. Ale to nie miało teraz znaczenia. Nie wtedy, gdy ten człowiek wyglądał, jakby od dni nie jadł porządnego posiłku. Zaprowadziła go do pustego boksu i pomogła mu usiąść. Przyniosła mu koc, który ktoś zostawił w skrzyni rzeczy znalezionych. Potem poszła prosto do kuchni, wsunęła dziesięć dolarów ze swoich napiwków do kasy i zawołała do kucharza. Louis, daj mi talerz, klops, puree ziemniaczane, zielona fasolka, dodatkowy sos. Louis spojrzał na nią, ale nic nie powiedział. Pracował z nią wystarczająco długo, by wiedzieć, że jeśli coś robiła, to z jakiegoś powodu. Sama przyniosła talerz razem ze szklanką ciepłej wody i kawałkiem chleba kukurydzianego. Mężczyzna przez chwilę wpatrywał się w talerz, a potem spojrzał na nią, jakby wręczyła mu złoto. Dziękuję, szepnął. Nie musiała pani. Tasha uśmiechnęła się. Owszem, musiałam. Ale gdy tylko odwróciła się, by sprawdzić inne stoliki, z zalady wyszedł Clayton. Widział wszystko i po tym, jak jego twarz się napięła, Tasha wiedziała dokładnie, co nastąpi. Ale nie wiedziała, że zrobi to na oczach wszystkich. Czy możesz mi do cholery powiedzieć, co to było? Głos Claytona przeciął brzęk talerzy jak nóż. Tasha powoli się odwróciła. W kawiarni jeszcze nie zapanowała cisza, ale pobliskie stoliki zaczęły nasłuchiwać. Matka pchająca wózek zatrzymała się. Chłopak w rogu zdjął jedną słuchawkę. Był zmarznięty i zdezorientowany, Clayton, powiedziała Tasha, utrzymując równy ton głosu. Niczego nie zamówił, a ja go o to nie prosiłam. Zapłaciłam za posiłek z własnych napiwków. To nie ma znaczenia, warknął Clayton. Nie tak tu prowadzimy interesy. Chcesz nakarmić całą tę cholerną ulicę? Pracujesz teraz dla organizacji charytatywnej? Jej policzki płonęły, nie ze wstydu, ale z gniewu. To weteran, wyglądał na głodnego. Zrobiłam to, co zrobiłby każdy przyzwoity człowiek. Clayton zbliżył się, ściszając głos na tyle, by brzmiał groźnie. To nie ty decydujesz, kto dostaje darmowe jedzenie. To nie ty prowadzisz to miejsce. Ja to robię, a kiedy łamiesz zasady, są konsekwencje. Więc potrąć mi to z pensji. Ukarz mnie, napisz raport, co tylko chcesz, ale nie rób z tego sceny.
Clayton odwrócił się, rozejrzał po sali, a potem celowo głośno zawołał: Uwaga państwo, ta pracownica właśnie wydała darmowy posiłek na nasz koszt. Żeby było jasne, jeśli ktoś jeszcze potrzebuje jałmużny, to jest nowa polityka. Po prostu zapytajcie Tashę, ona zapłaci rachunek. W kawiarni zapadła cisza. Sztućce zatrzymały się w powietrzu. Ktoś z przodu zaśmiał się niezręcznie. Serce Tashy zamarło. Zacisnęła pięści, ale nie powiedziała ani słowa. Weteran, wciąż siedzący przy stoliku, podniósł wzrok, jakby nie do końca rozumiał, co się dzieje. Clayton nie skończył. Z tobą koniec, Melrose. Oddaj fartuch i wynoś się. To było to. Tasha wpatrywała się w niego oszołomiona. Żadnego ostrzeżenia, żadnej dyskusji, tylko upokorzenie zaserwowane na oczach obcych. Louis wychylił głowę z kuchni. Lily stała zamrożona przy stanowisku z napojami. Nikt nie powiedział ani słowa. Starszy mężczyzna powoli wstał. Proszę pana, powiedział drżącym głosem, ona nie zrobiła nic złego. Ja nie chciałem sprawiać kłopotów. Clayton machnął na niego ręką, jak na natręta. Proszę pana, niech pan je i nie wtrąca się w sprawy personelu. Ale mężczyzna nie usiadł z powrotem. Sięgnął do kieszeni płaszcza i wyciągnął coś, co słabo błyszczało. Starą, srebrną odznakę, zniszczoną, ale rozpoznawalną. Przypinkę z purpurowym sercem, z wygiętymi brzegami, ale nie do pomylenia. Służyłem w Khe Sanh, powiedział cicho. Większość mojej jednostki nie przeżyła. Moi chłopcy, moi bracia, nigdy by na to nie pozwolili. Clayton uniósł brew. Słucham. Okazała mi więcej szacunku niż połowa tego kraju przez dziesięciolecia. Zwolnił ją pan za to, że postąpiła słusznie. Tasha podeszła bliżej. Jej głos był teraz stanowczy. Proszę, panie, nie jest mi pan nic winien. Proszę dokończyć posiłek, dobrze? Weteran spojrzał na nią, a potem z powrotem na Claytona. Położył przypinkę na krawędzi stołu i szepnął prawie do siebie. Oni się dowiedzą, nie jestem sam. Brzmiało to dziwnie, jakby mówił do duchów. Tasha pomyślała, że może jest po prostu zdezorientowany, zagubiony we wspomnieniach. Rozwiązała fartuch i ostrożnie go złożyła. Nie płakała. Nie tutaj. Nie dla niego. Louis wyszedł z kuchni. To nie jest w porządku. Mruknął. Clayton spojrzał na niego groźnie. Też chcesz wylecieć? Louis spojrzał na Tashę i wzruszył ramionami. Tylko mówię. Przechodząc obok weterana w drodze do wyjścia, delikatnie położyła mu rękę na ramieniu. Wszystko w porządku, szepnęła. Naprawdę wszystko w porządku. Ale jego oczy, zamglone i nieobecne, wpiły się w jej wzrok. Przyjdą, powtórzył cicho. Zawsze przychodzą.
Nie wiedziała, co to znaczy. Na zewnątrz znowu zaczął padać deszcz. Jej bluza z kapturem ledwo chroniła ją przed zmoknięciem, gdy stała przy przystanku autobusowym, wpatrując się w pustkę, wciąż trzymając fartuch w obu rękach. W środku Clayton paradował, jakby coś wygrał, ale nie wszyscy podzielali ten pogląd. Klienci szeptali, jedna para wstała i wyszła. Lili ocierała łzy za ladą, a w boksie przy oknie weteran siedział cicho, żując powoli, jakby każdy kęs powstrzymywał wspomnienie, z którym nie był pewien, czy sobie poradzi. Zadzwonił dzwonek nad drzwiami, a potem znowu i znowu. Weszły cztery postacie. Szerokie ramiona, buty, mundury. Jeden z nich miał na rękawie pagony na tyle wysokie, by przykuć uwagę każdego, kto służył. Poruszali się z autorytetem, z którym żaden menedżer kawiarni nie mógł się równać. W kawiarni zapadła śmiertelna cisza. Jeden z nich rozejrzał się po sali, zatrzymując wzrok na weteranie przy oknie. Proszę pana, powiedział pierwszy marine, otrzymaliśmy pańską wiadomość. Weteran powoli się odwrócił, jego oczy były jaśniejsze niż przez cały dzień. Nie chciałem sprawiać kłopotów, powiedział, ale zwolniono ją za to, że dała mi jeść. Marine skinął głową. Tak, proszę pana, słyszeliśmy. Przyjechaliśmy, aby upewnić się, że takie rzeczy nie pozostaną bez odpowiedzi. Clayton podszedł z fałszywym uśmiechem. Czy mogę w czymś pomóc, panowie? Drugi marine, wyższy, z oczami jak kamienie, zmierzył go wzrokiem. Pan tu rządzi? Tak, i byłbym wdzięczny, gdybyście nie wtrącali się w sprawy mojego personelu, ani mojej polityki. Pańskiego personelu, wtrącił trzeciego marynarza. Z tego, co widzieliśmy, do pańskiego personelu należała kobieta, która oddała własne pieniądze, by pomóc weteranowi. To nie jest wtrącanie się, to charakter. Głos Claytona stracił nieco na sile. To jest biznes. Mamy zasady. Ona je złamała. Pierwszy marine, kapitan, sądząc po odznakach, zrobił krok do przodu. Zwolnił pan kobietę za okazanie współczucia człowiekowi, który ryzykował życie dla tego kraju. Upokorzył ją pan przed personelem i klientami, a teraz chce się pan chować za polityką. To nic osobistego, upierał się Clayton. Wyglądało bardzo osobiście, odparł Marine. Klient odchrząknął z przodu. Ona pracuje tu od lat, zawsze jest miła, pamięta imiona ludzi, pamięta, jaką pije kawę. Potem dodał młody chłopak w bluzie z kapturem. Przychodzę tu dla niej, nie dla jedzenia.
Lily, stojąca przy stanowisku z napojami, powoli podeszła. Pomaga mi przy zamykaniu, nawet gdy to nie jej zmiana. Odprowadza mnie do samochodu, gdy jest ciemno. To jedyny powód, dla którego nie rzuciłam pracy po pierwszym tygodniu. Clayton rozejrzał się. Jego kontrola wymykała mu się z rąk. Nie będę tu stał i pozwalał się atakować we własnej kawiarni, warknął. Nie jesteśmy tu, by atakować, powiedział spokojnie kapitan. Jesteśmy tu, by zabrać głos. To duża różnica. Louis ponownie wychylił się z kuchni, tym razem bez fartucha. Zrobię sobie przerwę, może dłuższą. Weteran siedział cicho, obserwując z oczami pełnymi łez. Nie chciałem, żeby to się stało, mruknął ponownie. To nie pan, odparł kapitan. Pan tylko przypomniał nam, co jest ważne. Ale kawiarnia jeszcze nie skończyła reagować. Następne głosy nie należały do mundurowych i to zmieniło wszystko. Na zewnątrz chodnik lśnił po deszczu. Tasha siedziała na ławce przystankowej, z fartuchem wciąż starannie złożonym na kolanach. Nie była zła, że ją zwolniono. Bolał ją sposób, w jaki to się stało, jakby jej życzliwość była problemem, który trzeba publicznie zwalczyć. Nie wiedziała, co boli bardziej, wstyd czy milczenie kolegów, gdy wychodziła. Zadzwonił jej telefon. Wiadomość od starszej siostry. Nadal aktualna kolacja w niedzielę? Nie odpowiedziała. W środku sprawy przybrały zły obrót. Clayton próbował utrzymać porządek. Dobrze, wszyscy, powiedział ze sztucznym uśmiechem. Wracajmy do posiłków. Przedstawienie skończone. Ale było już za późno. Ludzie widzieli, co widzieli. Powoli wstała kobieta, siedząca przy oknie. Nazywała się Jan Harlow, emerytowana pielęgniarka. Mój brat zginął w czasie wojny w Zatoce Perskiej, powiedziała wyraźnie. Ten starszy pan w boksie mógłby być nim, a ta kelnerka zachowała się lepiej, niż ty kiedykolwiek się zachowasz, synu. Inny klient, kierowca Ubera o imieniu Reggie Mater, który przychodził tu każdego ranka, odezwał się. Przychodzę tu od otwarcia. Nigdy nie miałem problemu z nikim oprócz ciebie. Nie przewodzi się ludziom, poniżając ich. Przewodzi się przykładem. Tasha była tym przykładem. Ktoś klasnął, potem ktoś inny. Clayton szybko tracił grunt pod nogami. Jeden z marines podszedł do niego. Proszę pana, nikt nie kwestionuje pańskiego prawa do prowadzenia biznesu. Kwestionujemy sposób, w jaki pan to zrobił. Mógł pan ją wziąć na bok, mógł pan zadać pytanie. Zamiast tego upokorzył ją pan. Clayton machnął rękami. Oddała produkt, który kosztuje.
Ile kosztował cię ten talerz? Zapytała Jean. Dziesięć dolarów, dwanaście. Brak odpowiedzi. A ile myślisz, że będzie cię to kosztować, gdy ten filmik trafi na Facebooka? Wskazała na klientkę, która przez cały czas nagrywała telefonem. Louise wyszedł z kuchni, wycierając ręce. Przez lata traktowałeś nas tak, jakbyśmy mieli szczęście, że tu jesteśmy. Tasha nigdy tak nikogo z nas nie traktowała. Głos Lili załamał się, gdy mówiła. Pomogła mi naprawić hamulce. Zapłaciła połowę. Nawet jej nie prosiłam. Ciężar w pomieszczeniu całkowicie się zmienił. Clayton stał w przestrzeni, która kiedyś była jego, ale już do niego nie należała. W boksie weteran delikatnie złożył serwetkę i położył ją na talerzu. Chciał sięgnąć po purpurowe serce, ale jeden z marines go powstrzymał. Zostaw to, powiedział cicho. To teraz należy tutaj. Starszy mężczyzna skinął raz głową. Podziękujcie jej, szepnął. Powiedzcie jej, że moi bracia nigdy nie zapominają. Potem wstał i poszedł za marines. Gdy drzwi się za nimi zamknęły, cała kawiarnia wydawała się inna. Ale na zewnątrz czekał już ktoś inny, ktoś, kto nie przyszedł na jedzenie. Znowu zadzwonił dzwonek. Wszedł mężczyzna po pięćdziesiątce z wojskową fryzurą w granatowej kurtce. Charles Fenner. Słyszałem, co się stało, powiedział. Historia szybko rozeszła się na czacie grupowym. Tasha, jeśli nie masz jeszcze innej pracy, z dumą zaproponuję ci posadę w naszym centrum. Lepsza płaca, lepsze godziny i miejsce, gdzie ludzie naprawdę szanują tych, którzy sprawiają, że wszystko działa. Tasha mrugnęła. Nie spodziewała się tego. Dlaczego pan to robi? Zapytała. Charles uśmiechnął się. Bo Walter Haggerty to nie tylko weteran, to mój wujek, a ufam mu bardziej niż większości ludzi na tej ziemi. Clayton wyglądał na oszołomionego. Cheryl, właścicielka salonu fryzjerskiego obok, rozejrzała się. Cóż, wygląda na to, że właśnie straciłeś najlepszą pracownicę i połowę stałych klientów. Mam nadzieję, że matematyka ci się zgadza. Purpurowe serce wciąż leżało na stole. Ciche, lśniące przypomnienie tego, co to wszystko zapoczątkowało. Do czasu, gdy Charles Fenner skończył mówić, kawiarnia nie była już tylko restauracją. Stała się rodzajem sali sądowej. Twarz Claytona zmieniła się z aroganckiej na sztywną, a teraz na niemal bladą. Pomywacz Omar Benford, lat siedemnastu, wyszedł z zaplecza. Czy mogę coś powiedzieć? Omar nie cofnął się. Byłem na zapleczu, kiedy dała mu ten posiłek. Słyszałem wszystko. Wyjęła dziesięć dolarów z własnych napiwków. Powiedziała Louisowi, żeby to nabił. Niczego nie robiła po kryjomu.
Omar nie przestawał. I wie pan co jeszcze? Jest jedyną osobą, która kiedykolwiek pyta, czy potrzebuje podwózki do domu. Nikt inny tutaj nawet o tym nie wie. W pokoju zapanowała śmiertelna cisza. Została zwolniona za zrobienie czegoś, co zrobiłaby moja mama, powiedział Omar. A jeśli ona nie jest wystarczająco dobra, by tu pracować, to prawdopodobnie ja też nie jestem. Zwalniasz się? Warknął Clayton. Omar wzruszył ramionami. Jeszcze nie wiem, ale wiem, że się pana nie boję. Z boksu z przodu wstał wreszcie mężczyzna. Był kierowcą ciężarówki, Lenny Duval. Wyjął portfel i rzucił na ladę banknot dwudziestodolarowy. Na lunch dla weterana, powiedział. I dla kelnerki, która wciąż powinna tu być. Potem wyszedł. To zapoczątkowało coś. Jeden po drugim klienci zaczęli robić to samo. Wstawali, brali kurtki, zostawiali rachunki na stołach, kiwając głową Taszy, gdy ją mijali, jakby ją znali, nawet jeśli tak nie było. Louis w końcu wyszedł zza okienka kuchennego, wytarł ręce w szmatkę i z cichą ostatecznością położył nóż szefa kuchni na ladzie. Odchodzę, powiedział. Pracowałem w sześciu kuchniach. Nigdy nie musiałem patrzeć dobrej osobie w oczy, gdy wyrzucano ją za bycie człowiekiem. Clayton próbował jeszcze raz mówić tak, jakby miał władzę. Myślicie, że jestem wrogiem. Ja zbudowałem to miejsce. Ja poświęciłem godziny. Więc szkoda, że zapomniałeś, kto pomógł ci utrzymać je w ruchu, powiedziała Cheryl z progu. Tasha przez cały ten czas niewiele się ruszała. Po prostu stała i patrzyła. Kapitan Cole zwrócił się do niej. Nie bronimy byle kogo, ale dziś nie chodziło o dobroczynność, chodziło o szacunek. To, co zrobiłaś, nie było małą rzeczą. Nie zrobiłam tego dla reakcji, powiedziała cicho. Po prostu wyglądał na głodnego. Dokładnie, powiedział Marine z blizną. A dałaś mu coś więcej niż jedzenie. Chwilę później wszedł miejscowy reporter i zapytał cicho. Przepraszam, czy mogę zapytać, co się tu stało? Clayton jęknął słyszalnie. Poważnie? Reggie oparł się na krześle z założonymi rękami. Och, teraz jest już poważnie. Późnym popołudniem telefony w Riverside Cafe nie przestawały dzwonić, ale to nie były rezerwacje. To byli obcy ludzie z innych miast, niektórzy wściekli, niektórzy zdegustowani. Film z konfrontacji stał się viralem. Komentarze napływały falami. Ten menedżer powinien się wstydzić. Ktoś powinien dać tej kobiecie lepszą pracę, zasługuje na więcej niż ta speluna. Mój dziadek był marine. Jadłbym wszędzie tam, gdzie pracuje ta pani. Tasha nawet nie wiedziała o istnieniu filmu, dopóki Lili nie wysłała jej linku. Obejrzała go w ciszy w swoim małym mieszkaniu. Usłyszała własny głos. Jestem tu, bo mam dość udawania, że na życzliwość trzeba mieć pozwolenie.
Jej głos brzmiał mocniej niż myślała. Niedługo potem jej skrzynka odbiorcza zaczęła się zapełniać. Kilku reporterów chciało rozmawiać, ale jeden e-mail szczególnie się wyróżniał. Temat: oferta pracy. Stań z nami. Od Jordan Malik, dyrektor operacyjny Centrum Wsparcia Weteranów Hagerty. Tasha zawahała się przed kliknięciem. Nazwa Hagerty dała jej do myślenia. Musiało to być związane z Walterem, weteranem, któremu usłużyła. I tak było. Szanowna pani Melrose, nazywam się Jordan Malik. Nadzoruję codzienne działania w Centrum Wsparcia Weteranów Hagerty, tutaj w Eugene. Walter jest drogim przyjacielem naszego założyciela i jednym z powodów istnienia tego centrum. Opowiedział nam o tym, co pani zrobiła. Potem zobaczyliśmy to na własne oczy. Obecnie rozszerzamy nasz personel recepcyjny i szukamy kogoś z ciepłem, gracją i dobrym osądem. Byłby to dla nas zaszczyt, gdyby dołączyła pani do nas. Pełny etat, świadczenia, lepsze godziny. Już pokazała nam pani, kim jest. Pozwól nam pokazać ci miejsce pracy, które to ceni. Tasha przeczytała to trzy razy. Nie wiedziała, czy ma płakać, czy się śmiać. Zadzwoniła pod numer podany na dole. Jordan odebrał od razu. Pani Melrose? Tak, to ja, Tasha. Mam nadzieję, że oferta pani nie zaskoczyła. Owszem, szczerze mówiąc, w dobry sposób. Cóż, pani nazwisko krążyło tu przez cały dzień. Walter nie przestaje o pani mówić. Nawet nie znałam jego imienia do teraz, powiedziała cicho. On wszystko pamięta, tylko nie zawsze we właściwej kolejności. Ale powiedział jedną rzecz jasno. Ona mnie zobaczyła. To więcej niż robi większość ludzi. Rozmawiali przez dwadzieścia minut. Zgodziła się przed końcem rozmowy. Następnego ranka poszła do centrum Hagerty. Miejsce nie było luksusowe, ale było ciepłe, z prawdziwymi ludźmi, prawdziwym celem. Na ścianie przy wejściu ktoś już wydrukował kadr z filmu, na którym stała w Riverside Cafe z Marines za plecami. Poniżej cytat napisany czarnym markerem. Nie karze się ludzi za bycie przyzwoitym. Walter też tam był. Udało ci się, powiedział z lekkim uśmiechem. Usiadła obok niego. Tak, szepnęła. Udało mi się. Ale podczas gdy ona szła naprzód, kawiarnia, którą zostawiła, musiała zmierzyć się z rozliczeniem. W poniedziałek Riverside Cafe nie było już tym samym miejscem. Poranny tłum był niewielki. Stali bywalcy zniknęli. Clayton stał za kasą, udając, że porządkuje paragony, ale głównie próbując ignorować fakt, że miejsce wydawało się puste. Duma, którą nosił jak odznakę honorową, wyblakła. Petycja domagająca się nowego właściciela lub publicznych przeprosin od Claytona zebrała ponad piętnaście tysięcy podpisów. Opublikował słabe oświadczenie na Facebooku kawiarni. Żałujemy wszelkich nieporozumień.
Ludzie w to nie uwierzyli. Jeden z komentarzy brzmiał: niczego nie żałowałeś, dopóki twoje stoliki nie opustoszały. Tymczasem w Centrum Wsparcia Weteranów Hagerty sprawy wyglądały zupełnie inaczej. Tasha właśnie pomogła kobiecie wypełnić dokumenty, aby uzyskać wsparcie mieszkaniowe. To była ważna, realna praca. Tego samego popołudnia do centrum weszła kobieta. Przedstawiła się jako Eileen March, cicha wspólniczka biznesowa Claytona. Chciałam tylko powiedzieć, że nie wiedziałam, co się stało, aż do wczorajszej nocy. Zobaczyłam film. Byłam przerażona. Tasha uprzejmie skinęła głową. Powinnam była interweniować wcześniej, powiedziała Eileen. To moja wina. Rozpoczęłam proces oddzielania się od Claytona. Kawiarnia jest teraz wyceniana. Wystawiamy ją na sprzedaż. Przed wyjściem Eileen wręczyła Taszy małą kopertę. Wiem, że to niczego nie wynagrodzi, ale to z mojego własnego konta, bez żadnych zobowiązań. Tasha spojrzała na kopertę, a potem na Eileen. Doceniam to, naprawdę, ale nie zrobiłam tego, czego oczekiwałam w zamian. Wiem, powiedziała Eileen. Właśnie dlatego na to zasługujesz. Zbliżała się godzina zamknięcia w Centrum Wsparcia Weteranów. Tasha siedziała przy swoim biurku. Za oknem słońce chowało się za drzewami. Walter Hagarty wciąż tam był. Potrzebuje pan czegoś, zanim zamknę? Zapytała, podchodząc do niego. Potrząsnął głową. Tylko myślę o dawnych czasach, kiedy byłem w wojsku. Nie zaszedłbyś daleko, gdybyś nie ufał ludziom wokół ciebie. Nie miało znaczenia, jakiego byli koloru skóry, w co wierzyli. Ważne było tylko, czy cię wspierali. Tasha oparła się o ścianę obok niego. Nie wiem, czy zrobiłam coś wyjątkowego, powiedziała. To był tylko posiłek. Odwrócił się do niej. To właśnie czyni to wyjątkowym. Przez chwilę milczała. Kiedyś zastanawiałam się, czy kiedykolwiek będę miała znaczenie, powiedziała. Pracowałam ciężko, starałam się być przyzwoita, ale zawsze czułam, że jestem o mały krok od bycia kimś do wyrzucenia. Walter spojrzał jej prosto w oczy. Ludzie tacy jak ty utrzymują wszystko w całości, cicho, bez hałasu, bez aplauzu. Ten menedżer myślał, że władza oznacza bycie szefem, ale prawdziwa władza, prawdziwy szacunek pochodzi z tego, co ludzie mówią o tobie, gdy nie ma cię w pokoju. Była chwila ciszy. Potem zapytała, czy naprawdę zadzwonił pan po tych marines, kiedy wyszłam? Walter powoli potrząsnął głową. Nie musiałem. Jeden z nich sprawdza, co u mnie, w każdą niedzielę. Po prostu opowiedziałem mu, co się stało. Powiedziałem, że dobra kobieta straciła pracę za bycie życzliwą. Tasha mrugnęła. I to wystarczyło, żeby ściągnąć ich wszystkich czterech? Zaśmiał się sucho. Nie wiesz, co narobiłaś, dziewczyno. Kiedy jesteś dobra dla jednego z nas, jesteś dobra dla nas wszystkich.
Później, idąc na przystanek autobusowy, koperta od Eileen March wciąż leżała nietknięta w jej torbie. Myślała o ostatnich dniach, o zimnym deszczu, o chwili, gdy stanęła nad stolikiem Waltera i zdecydowała, że nie będzie czekać na pozwolenie, by być życzliwą. A potem o konsekwencjach, butach marines na podłodze z płytek, cichnącym tłumie i jej własnym głosie wznoszącym się, by powiedzieć coś, co nie było wyuczone, tylko prawdziwe. Pamiętała, jak to było być zauważoną. Nie chwaloną, nie litowaną, po prostu zauważoną. W domu w końcu otworzyła kopertę. W środku była odręczna notatka i czek kasjerski na pięć tysięcy dolarów. Dziękuję, że pokazałaś nam wszystkim, jak wygląda uczciwość. Mam nadzieję, że to pomoże ci zbudować coś lepszego. Eileen położyła go ostrożnie, niepewna, czy ma płakać. Nie z powodu pieniędzy, ale dlatego, że po raz pierwszy zrobienie czegoś dobrego nie skończyło się ciszą. Wzięła telefon i ponownie otworzyła film, nie po to, by obejrzeć siebie, ale by przeczytać komentarze pod nim. Jest powodem, dla którego znów wierzę w ludzi. Jest nadzieja, a na imię jej Tasha Melrose. A co by było, gdybyśmy wszyscy byli trochę bardziej jak ona? Ten jeden ją poruszył. Ten jeden ją poruszył, bo nie chodziło o heroizm. Chodziło po prostu o to, by nie odwracać się, gdy ktoś czegoś potrzebuje. To wszystko i to wystarczyło. Życie nie składa się z wielkich gestów, składa się z małych wyborów ułożonych jak cegły. I czasami te wybory zmieniają więcej niż tylko chwilę. Zmieniają ludzi, którzy patrzą, tych zbyt zmęczonych, zbyt przestraszonych lub zbyt przyzwyczajonych do odwracania wzroku. Tasha nigdy nie prosiła o uznanie. Prosiła o człowieczeństwo. I w końcu to właśnie otrzymała.